Witaj na kanale Wszystko o Anime. Ja jestem Aninakin i zapraszam was do materiału, który nazwałem Hashira Extra. Głównym zamysłem programu jest, abyście wy w komentarzach zadawali pytania na temat Demon Slayera, a ja wybiorę najbardziej ciekawe lub najbardziej lajkowane komentarze i odpowiem na nie w następnym odcinku. A więc zaparzcie sobie gorącą herbatkę i zapraszam was do oglądania. Prawie dziewięćdziesiąt procent oglądających te materiały nie subskrybuje mojego kanału, więc jak możesz, to zasubskrybuj kanał, żeby nie ominęły cię żadne nowe filmy z tej serii. Zapraszam także na Discorda tego kanału, link jest w opisie. Czy związki pomiędzy zabójcami demonów a filarami są dozwolone? Oczywiście, że tak. To nie są Gwiezdne Wojny, by najlepsi z najlepszych musieli skupić się na swojej misji. Może nie widzimy żadnego zabójcy demonów i filara razem, ale zakładając, że Tengen ma żony, a Mitsuri dołączyła do filarów tylko po to, żeby znaleźć sobie męża, to można bezpiecznie założyć, że bez problemu zabójca demonów i filar mogą być razem. Iguro Obanai sekretnie podkochuje się w filarze miłości Mitsuri, więc niewykluczone, że mogą tworzyć jakąś relację. Więc tak, nie ma żadnych regulacji, które zabraniają filarom i zabójcom demonów być razem. Czy jest minimalny wiek, w jakim można zostać filarem? Nie, a przynajmniej nie ma powiedziane nigdzie tego. Najmłodszym znanym filarem w korpusie zabójców demonów jest Muichiro, czyli filar oddechu mgły. Aktualnie w serii ma czternaście lat, a filarem został w wieku dwunastu lat. Jeżeli byłby ktoś lepszy od Muichiro, to też mógłby zostać filarem. Nawet mógłby zostać siedmiolatek. Najważniejsze jest, aby zdobyć rangę KnY i zabić albo pięćdziesięciu demonów, albo jednego z dwunastu Kizuki Muzana Kibutsujiego. Czy filar może zostać zdegradowany do niższej rangi? Ranga Hashiry jest dożywotnia. Mało który filar dożywa starości. Filar może zostać wyrzucony z organizacji zabójców demonów, ale sam filar nie może zostać zdegradowany. W teorii, jeżeli szef organizacji, który wszystkim rządzi, chciałby zdegradować filara, to prawdopodobnie by to zrobił. Ale najprawdopodobniej filar zostałby albo zabity, albo wyrzucony z korpusu zabójców demonów. Kto był najsilniejszym zabójcą, który nie był filarem? Jeżeli chodzi o zabójców, którzy nie byli filarami, a byli najbardziej potężni, to w pierwszej kolejności nasuwa się Yoriichi, który filarem nie był. Chociaż nie ma tego nigdzie powiedziane, to Yoriichi, który bez wątpienia był najsilniejszy z jakichkolwiek hashira tamtego okresu, to nigdzie nie ma informacji, czy był rzeczywiście filarem słońca. Można spekulować, czy tym hashirą był, ponieważ jak wiadomo najpotężniejszy powinien być nim, ale jak mówię, informacji na ten temat jest brak. Drugą osobą w kolejności, jaką możemy nazwać najsilniejszym zabójcą i nie jest filarem, jest Tanjiro. Przez brak doświadczenia i umiejętności, mimo ogromnej siły i nieporównywalnie większej niż jego towarzysze, to filarem póki co nie został.
Czy istnieją demony poza Japonią? Jest to pytanie, na które nie mamy odpowiedzi, więc od razu możemy stwierdzić, że takowe nie istnieją, ale po przeanalizowaniu tematu możemy wyznaczyć powody, dlaczego tak jest. Muzan jako król demonów kontroluje demony, więc raczej jest mało prawdopodobne, że jakiś demon wykradłby się z jego kontroli, chociaż jest to możliwe. Nawet jeżeli jakiś demon opuści Japonię, co jest możliwe z powodu tego, że akcja Demon Slayera rozgrywa się w erze Taisho, czyli w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, także sposoby przemieszczania się już są możliwe. Inną kwestią jest to, że taka podróż trwałaby trochę czasu, więc demon musiałby chować się przed promieniami słońca, ale ostatecznie nie ma sensu, by jakikolwiek demon uciekł do innego kraju, ponieważ nie ma w tym żadnego celu. Jedynie co mógłby zrobić, to zabijać paru ludzi, co zmusiłoby kraj do stworzenia swoich zabójców demonów i szybko by się z takim uporali. Inną sprawą jest to, że demony nie mogą się rozmnażać, a tworzyć demony może tylko kilku z nich, ale zdecydowanie ci najpotężniejsi nie opuściliby Muzana. Czy demony mogą jeść inne jedzenie niż ludzi? W zasadzie demony mogą jeść cokolwiek. Nie czują takiego obrzydzenia jak gule z Tokyo Ghoul, chociaż jedzenie ludzkie im nie smakuje. Demony muszą jeść ludzi, a głównie spożywać ich krew, z powodu tego, że właśnie krew ludzka sprawia, że stają się silniejsi oraz przez to, że nie jedząc ludzi czują morderczy ból, który sprawia, że są zmuszeni do jedzenia. Czemu Urokodaki nosi maskę? Były filar i nauczyciel Tomioki oraz Tanjiro, czyli Urokodaki, nosi maskę, można powiedzieć, z błahego powodu. Były filar wody uważa, że jako zabójca demonów musi wyglądać groźnie, a w tym przeszkadzała mu jego twarz, którą nazwał zabawną. Dla swoich uczniów dawał maskę jako taki talizman szczęścia, chociaż nie jest to wymóg, by ją nosić. Kiedy powstał Korpus Zabójcy Demonów? Zabójcy Demonów jako korpus został stworzony przez rodzinę Ubuyashiki jakiś czas po tym, jak Muzan Kibutsuji został demonem. Zakładając, że Muzan ma około tysiąc lat, to można stwierdzić, że powstał około tysiąc lat temu w okresie Heian. Jeżeli chodzi o oddechy, to powstały one pięćset lat temu, kiedy Yoriichi stworzył oddech słońca. Czy ojciec Tanjiro mógłby używać oddechu słońca? Nie. Ojciec Tanjiro, czyli Tanjuro, tańczył tylko Hinokami Kagurę. Nie był to oddech sam w sobie, ale był tańcem, który przedstawiał te same ruchy, które trzeba było wykonywać podczas używania oddechu słońca. Gdyby ojciec Tanjiro został zabójcą demonów, niewykluczone, że potrafiłby aktywować oddech słońca, ale nigdy sam z siebie nie użył go. Czy Nezuko mogłaby uleczyć Kagaję ze swoją sztuką demonicznej krwi? Jak dobrze widzieliśmy w finałowym odcinku Demon Slayera, Nezuko używa swojej demonicznej krwi do wyleczenia z trucizny swoich przyjaciół, którzy mieli podobny kolor do takiego, który miał Kagaya, ale niestety nie jest to możliwe, by uleczyła szefa organizacji z prostego powodu. To, co miał Tengen Uzui, czyli filar wiatru, to była trucizna od Gyutaro, a to, co ma Kagaya, to klątwa, więc nie byłaby do tego zdolna.
A więc materiał dobiegł końca. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach i zachęcam was do wspierania kanału, by wasze pytania pojawiło się priorytetowo w materiale. Zachęcam także do subskrybowania kanału, by nie ominął was żaden nowy film na tym kanale. Ale póki co ja się z wami żegnam, do następnego i cześć.